Dzień dobry Państwu. Wczoraj kluczową była informacja o rozwiązaniu problemu klifu fiskalnego w USA. Ostatecznie udało się dojść do konsensusu, a rynki zareagowały na tę informację bardzo pozytywnie. Po wczorajszych porannych wzrostach na parze euro-USD, gdzie kurs doszedł niemal do poziomu 1,33, w drugiej połowie dnia i w nocy jednak nastąpiła zmiana kierunku. Na chwilę obecną kurs tej pary to 1,31. Można teraz sobie zadać pytanie, czy nie dojdzie za chwilę do sprzedaży faktów, co może sugerować zachowanie euro-dolara. Warto dodać, że uzyskane porozumienie nie kończy problemów Amerykanów, zostało bowiem jeszcze kilka kwestii do rozwiązania, na poradzenie z którymi politycy dali sobie 2 miesiące. Wczoraj na wieść o porozumieniu w USA złoty umocnił się, dziś pary złotowe rozpoczęły dzień jednak od lekkiego osłabienia i są wyceniane na 4,07 PLN, jeśli chodzi o euro, i 3,09 PLN, jeśli mówimy o dolarze. Obecnie na obu parach znajdujemy się w trendzie bocznym. Podczas dzisiejszego dnia poznamy kilka odczytów makroekonomicznych. O 9 poznaliśmy wskaźnik rynku pracy według Biec. Wyniósł on 89,3 punkta wobec wartości poprzedniej 88,5. I dzisiaj również, jak co czwartek, poznamy dane z Ameryki dotyczące rynku pracy. O 14:30 napłynie liczba wniosków o zasiłek dla bezrobotnych, a już po zakończeniu europejskiej sesji o godzinie 20 poznamy protokół z posiedzenia Federalnego Komitetu Otwartego Rynku. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy. Życzę miłego dnia. Do widzenia.